Wyobraź sobie, że zaginąłeś. Nie tylko się zgubiłeś, ale przepadłeś. A potem 8 lat później zostałeś znaleziony nie w lesie, nie na dnie jeziora, ale w opuszczonej kopalni zabezpieczonej od środka. Siedzisz, oparty o ścianę obok ukochanej osoby. Wygląda na to, że po prostu zasnęliście, ale jesteście martwi, a kości nóg są połamane. To nie jest historia o potworach z filmów. To jest prawdziwa historia Sary i Andrzeja. To historia o tym, jak trzydniowy wyjazd na pustyni Błędowskiej zmienił się w ośmioletnią zagadkę, której odpowiedź okazała się bardziej przerażająca, niż ktokolwiek mógł sobie wyobrazić. Ta historia zaczęła się w 2010 roku. Sara i Andrzej byli zwykłą parą z Krakowa. Ona miała 26 lat, on 28. Nie byli entuzjastami sportów ekstremalnych ani doświadczonymi survivalowcami. Byli po prostu dwiema osobami, które się kochały i chciały spędzić weekend z dala od miasta. Ich plan był najprostszy z możliwych. Wziąć stary, ale niezawodny samochód, pojechać na opustoszałe tereny pustyni Błędowskiej, rozbić tam namiot na 3 dni i 2 noce, zrobić zdjęcia krajobrazu i po prostu być razem. Wybrali konkretne miejsce niedaleko obszaru, gdzie uran był aktywnie wydobywany w połowie ubiegłego wieku. Teraz zostały tam tylko opuszczone kopalnie, zardzewiały sprzęt i drogi, które dawno zniknęły z oficjalnych map. Dla nich było to po prostu egzotyczne, okazja do zobaczenia czegoś niezwykłego i zrobienia wyjątkowych zdjęć. Nie szukali przygody, a tym bardziej problemów. Przed wyjazdem w piątek rano Sara napisała wiadomość do swojej siostry. Wyjeżdżamy, wrócimy w niedzielę wieczorem, kocham cię. To była ostatnia wiadomość, jaką otrzymał ktokolwiek z ich bliskich. Spakowali wodę, jedzenie, namiot, śpiwory, standardowy zestaw turystyczny. Nie wzięli żadnego specjalnego sprzętu do eksploracji kopalń ani nic takiego, bo nie mieli takiego zamiaru. Interesowała ich tylko powierzchnia, tylko widoki na pustyni o zachodzie słońca. Weekend minął, nadszedł niedzielny wieczór. Sara i Andrzej nie wrócili. Na początku nikt nie wpadł w panikę. Cóż, może się spóźnili, może gdzieś był słaby zasięg. Takie rzeczy się zdarzają. Ale kiedy oboje nie pojawili się w pracy w poniedziałek, ich krewni podnieśli alarm. Połączenia na ich telefony były natychmiast przekierowywane na pocztę głosową. Znajomi, z którymi byli w kontakcie, potwierdzili, że pojechali na pustynię Błędowską w okolice starych kopalń.
Rodzina natychmiast skontaktowała się z policją i tego samego dnia zorganizowano akcję poszukiwawczą. Na początku wszyscy mieli nadzieję. Policja, wolontariusze, dziesiątki ludzi przeszukiwały teren. Pustynia Błędowska to ogromna, niemal nieskończona przestrzeń. Wydmy, skały, suche koryta rzek. Znalezienie dwóch osób tutaj to jak szukanie igły w stogu siana. Poszukiwacze w samochodach i kładach sprawdzili wszystkie znane i opuszczone drogi. Wysłano helikopter, który przez godziny krążył nad terenem, próbując wypatrzeć jakikolwiek znak. Samochód, namiot, ognisko. Ale dni mijały i nie było śladów. Żadnych w ogóle. Nikt nie widział ich samochodu. Nikt nie spotkał pary takiej jak oni. To było tak, jakby rozpłynęli się w powietrzu, gdy tylko wyjechali ze swojego miasta. Nadzieja zaczęła słabnąć z każdym mijającym dniem. Klimat pustyni nie wybacza błędów. W dzień panował nieznośny upał, a nocą robiło się zimno. Jeśli zostali bez wody lub po prostu się zgubili, ich szanse na przeżycie malały z każdą godziną. Policja zaczęła rozważać inne możliwości. Może nigdy nie dotarli na pustynię Błędowską. Może postanowili uciec i rozpocząć nowe życie. Ale ta teoria została szybko odrzucona. Ich konta bankowe pozostały nietknięte, karty kredytowe nie były używane. Zostawili swoje zwierzęta w domu i poprosili sąsiada, żeby się nimi zaopiekował. Ludzie, którzy planują zniknąć na zawsze, tego nie robią. Teoria kryminalna też wydawała się mało prawdopodobna. W okolicy prawie nikogo nie było. To był środek niczego. Prawdopodobieństwo przypadkowego ataku było skrajnie niskie. Poszukiwania trwały prawie tydzień. Wolontariusze i rodziny nie poddawały się, ale policja już przygotowywała się do zakończenia aktywnej fazy operacji. A potem, siódmego dnia, gdy nadzieja prawie się wyczerpała, pilot helikoptera zauważył błysk w słońcu. To nie był tylko błysk, to były migające światła. Samochód Sary i Andrzeja został znaleziony. Stał zaparkowany na jednej z tych opuszczonych dróg, które ledwo były widoczne na ziemi. Droga prowadziła w kierunku starych kopalń uranu i kończyła się po kilku kilometrach. Samochód stał w środku szlaku, jakby został po prostu porzucony. Pierwszą rzeczą, która zwróciła uwagę grupy, która dotarła na miejsce, były światła awaryjne. Bateria była prawie rozładowana i światła migały słabo. To było dziwne. Światła awaryjne włącza się, gdy jest awaria lub postój.
To oznaczało, że gdy samochód się zatrzymał, Sara i Andrzej byli obok niego. Policja zbadała samochód. Nie było śladów włamania, żadnych uszkodzeń wypadkowych. Drzwi były otwarte. W środku wszystko wyglądało tak, jakby właściciele odeszli na kilka minut. Na siedzeniu pasażera leżała mapa okolicy obok pustej butelki wody. Telefon Andrzeja znaleziono w schowku. Specjaliści później potwierdzili, że nie było na nim nieodebranych połączeń, żadnych prób dzwonienia do służb ratunkowych czy kogoś bliskiego. Bateria była naładowana w ponad połowie, ale najważniejszym odkryciem był system nawigacji. Był włączony i ekran pokazywał trasę, która prowadziła dalej tą opustoszałą drogą do jednej ze starych kopalń. To odkrycie dało nadzieję i wzbudziło jeszcze więcej pytań. Dlaczego nie zadzwonili? Może po prostu nie było zasięgu w okolicy i oni o tym wiedzieli, ale dlaczego więc samochód został porzucony? Policja sprawdziła bak. Był całkowicie pusty. To wyjaśniało, dlaczego się zatrzymali. Po prostu skończyła się benzyna. Włączyli światła awaryjne, żeby być widocznymi. To miało sens. Ale gdzie poszli potem? I dlaczego nawigator wskazywał konkretną kopalnię? Może spodziewali się znaleźć tam pomoc lub schronienie przed słońcem? Zespół poszukiwawczy, zachęcony odkryciem, natychmiast wyruszył trasą wskazaną przez nawigator. Szli ledwo widocznym szlakiem, wypalonym przez słońce. Nie było w pobliżu ani żywej duszy, tylko wiatr i echowa cisza pustyni. Po kilku kilometrach dotarli do celu. To było wejście do starej kopalni uranu. Zwykły zjazd, nic niezwykłego w skale, pełen zardzewiałego złomu i starych desek. Wejście było wąskie, ale możliwe do przejścia przez osobę. Poszukiwacze ostrożnie zbadali wszystko dookoła, ale nic nie znaleźli. Żadnych śladów, żadnych rzeczy osobistych, żadnego znaku, że ludzie byli tam niedawno. Wiatr i piasek w ostatnich dniach mogły zakryć wszelkie ślady stóp. Ratownicy kilka razy krzyczeli ich imiona w ciemność kopalni, ale w odpowiedzi była tylko cisza. Wchodzenie głębiej, bez specjalnego sprzętu, było śmiertelnie niebezpieczne. Stare kopalnie to labirynty, gdzie w każdej chwili może nastąpić zawalenie lub można zostać zatrute przez nagromadzone gazy. Przeszukiwanie okolicy też nic nie dało. Przeczesali każdy metr w promieniu kilku kilometrów od samochodu i wejścia do kopalni. Żadnego namiotu, żadnych śpiworów, żadnego ogniska. Nic w ogóle. To było niewytłumaczalne.
Gdyby skończyła się benzyna, logiczne byłoby rozbicie obozu tuż obok samochodu i czekanie na pomoc. Albo gdyby poszli szukać pomocy, wzięliby ze sobą przynajmniej niektóre rzeczy, jak wodę. Ale cały ich podstawowy sprzęt, namiot, śpiwory, zapasy jedzenia po prostu zniknął, tak jak sama Sara i Andrzej. Po tym odkryciu aktywne poszukiwania trwały jeszcze kilka dni, ale na próżno. Policja nie mogła wysłać ludzi w głąb niestabilnej kopalni bez bezpośrednich dowodów, że para jest tam w środku. To byłoby nieuzasadnione ryzyko. Stopniowo operacja poszukiwawcza została zakończona. Sprawa Sary i Andrzeja została sklasyfikowana jako zaginięcie. Ich zdjęcia umieszczono na tablicach ogłoszeń i napisano o nich w lokalnych gazetach. Ich rodziny zatrudniły prywatnych detektywów, ale nawet oni nie potrafili znaleźć nowych tropów. Minęły miesiące, potem lata. Historia Sary i Andrzeja stała się jedną z tych mrocznych legend opowiadanych przy ognisku, tajemnicą pokrytą kurzem pustyni. Wydawało się, że nikt nigdy nie pozna odpowiedzi na pytanie o to, co się z nimi stało. Samochód z pustym bakiem i nawigator wskazujący na ciemną dziurę w skale pozostały jedynymi milczącymi świadkami ich ostatniej podróży. I przez 8 długich lat w tej sprawie panowała całkowita i absolutna cisza. Minęło 8 lat. Dla większości ludzi historia Sary i Andrzeja stała się po prostu kolejną nierozwiązaną zagadką, smutnym przypomnieniem o tym, jak niebezpieczna może być natura. Rodziny nadal żyły z niezagojoną raną, bez odpowiedzi i bez możliwości pochowania swoich bliskich. Sprawa zbierała kurz w archiwach pod etykietą „Sprawa zimna”. I tak zostałaby, gdyby nie dwóch miejscowych, którzy w 2018 roku postanowili dorobić trochę pieniędzy, zbierając złom. Ci faceci nie byli ani detektywami, ani poszukiwaczami przygód. Po prostu wiedzieli, że w okolicy starych kopalń uranu zostało dużo porzuconego sprzętu, który można pociąć i sprzedać. W gorący jesienny dzień pojechali swoim starym pick-upem tymi samymi zapomnianymi drogami, gdzie kiedyś znaleziono samochód zaginionej pary. Ich celem była ta sama kopalnia, na którą wskazywał nawigator Andrzeja. Nie dlatego, że znali ten szczegół, ale po prostu dlatego, że było to duże miejsce, gdzie spodziewali się znaleźć dużo metalu.
Kiedy zbliżyli się do wejścia, zobaczyli to samo, co widzieli poszukiwacze 8 lat wcześniej. Dziurę w skale pełną śmieci. Ale coś było nie tak. Wejście, które wcześniej było po prostu zapełnione śmieciami, teraz wydawało się zapieczętowane. Ktoś przeciągnął tam dużą, zardzewiałą blachę z grubego metalu i jakoś ją zamocował, układając na wierzchu kamienie i belki. To było dziwne. Zwykle kopalnie są pozostawiane otwarte lub zapieczętowywane betonem z umieszczonymi tablicami ostrzegawczymi. To wyglądało tak, jakby ktoś próbował w pośpiechu, ale bardzo pewnie coś ukryć lub powstrzymać kogoś przed wejściem. Dla poszukiwaczy metalu ta blacha sama w sobie była łupem. Przywieźli ze sobą palnik gazowy. Spędzili kilka godzin w upale, wycinając w dużej blasze przejście wystarczająco duże, żeby przez nie przełeść. Kiedy w końcu skończyli, z otworu wydostało się stęchłe, zimne i całkowicie nieruchome powietrze. Taki rodzaj powietrza, który istnieje tylko w miejscach zapieczętowanych od wielu lat. Jeden z mężczyzn poświecił potężną latarką do środka. Na początku wiązka światła odsłoniła tylko nagie kamienne ściany, pokryte kurzem i podłogę zasłaną małymi kamieniami. Szyb szedł prosto w głąb skały. Przesunął wiązkę dalej, zaglądając w ciemność, a potem światło zatrzymało się na końcu tej małej pierwszej komory. Około 15 metrów od wejścia były dwie postacie. Po prostu siedziały na podłodze, opierając plecy o ścianę, głowy lekko pochylone. Siedziały bardzo blisko siebie. Mężczyzna z latarką nie rozumiał na początku, co widzi. Może to były manekiny albo jakiś rodzaj śmieci, które z daleka wyglądały jak ludzie. Krzyknął do swojego partnera. Jego partner też zajrzał do środka i zastygł. Obaj patrzyli w milczeniu w ciemność, a potem jeden z nich powiedział cicho: to są ludzie. Nie było paniki, tylko szok. Pozy były zbyt spokojne, nie było krwi, żadnych znaków walki. Tylko dwoje ludzi, którzy wyglądali, jakby usiedli, żeby odpocząć w chłodnym powietrzu i zasnęli. Ale obaj rozumieli, że ludzie nie śpią w zapieczętowanej kopalni. Natychmiast pojechali kilka kilometrów, aż złapali zasięg i zadzwonili na policję. Wiadomość o odkryciu w starej kopalni wstrząsnęła całym województwem. Policjanci, którzy pracowali nad sprawą Sary i Andrzeja 8 lat wcześniej, natychmiast zrozumieli, o jakim miejscu mowa. Na miejsce wysłano zespół śledczy i ekspertów medycyny sądowej. Trudno było tam pracować. Powietrze było zatęchłe, a samo miejsce przytłaczające swoją ciszą.
Scena, którą zobaczyli, była dokładnie taka, jak opisali poszukiwacze metalu. Dwoje ludzi, mężczyzna i kobieta siedzący oparci o ścianę. Ich odzież, zwykłe ubrania turystyczne, była zniszczona przez wiek, ale nie podarta. Nie było wokół nich rzeczy osobistych, żadnych plecaków, żadnej wody, nic, tylko naga skała i kurz. Ciała były bardzo zmumifikowane przez suche powietrze w kopalni, które zachowało je w tej pozycji. Rodziny Sary i Andrzeja zostały poinformowane o strasznym odkryciu i wkrótce badanie DNA potwierdziło to, co wszyscy już wiedzieli. To byli oni. Ośmioletnie poszukiwania dobiegły końca. Zagadka ich miejsca pobytu została rozwiązana. Ale od tego momentu zaczęła się nowa, jeszcze bardziej przerażająca tajemnica. Co się z nimi stało w tej kopalni? Śledztwo rozpoczęło się od szczegółowego badania miejsca i ciał i natychmiast wyłoniła się seria dziwności, które nie pasowały do żadnego logicznego wyjaśnienia. Po pierwsze, nie było ran na ciałach ani ubraniach, które wskazywałyby na atak. Żadnych cięć, żadnych ran postrzałowych, żadnych znaków walki. Po drugie, sama scena. Siedzieli spokojnie. Nie wyglądało na to, że wpadli w panikę, próbowali wyjść czy wzywali pomocy. Po prostu tam siedzieli. Ale najważniejszy i szokujący fakt został ustalony przez lekarza sądowego podczas autopsji. Zarówno Sara, jak i Andrzej mieli połamane kości w nogach. Wielokrotne złamania piszczeli i stóp. To były poważne obrażenia, które nie mogły wystąpić samoistnie. Takie obrażenia powstają przy upadku z dużej wysokości. Ale jak to się godziło z brakiem innych obrażeń i ich spokojną postawą? I wtedy śledczy zauważyli strukturę samej kopalni. Przejście, które otworzyli poszukiwacze metalu, było poziome, ale nad miejscem, gdzie siedzieli Sara i Andrzej, była kolejna dziura w suficie, pionowy szyb prowadzący gdzieś w górę w kierunku powierzchni. Zaczęła wyłaniać się nowa wersja i była przerażająca. Sara i Andrzej nie weszli do kopalni przez boczne wejście. Wpadli do niej. Wpadli przez ten pionowy szyb, który prawdopodobnie był ukryty przez krzaki lub deski na powierzchni. Lecieli kilka metrów i wylądowali na kamiennej podłodze, łamiąc nogi. Byli żywi, ale unieruchomieni. Nie mogli wstać, nie mogli nigdzie pójść. Byli w pułapce, ale ta wersja wyjaśniała tylko obrażenia. Nie wyjaśniała głównej rzeczy. Kto zapieczętował boczne wyjście i dlaczego? Śledczy dokładnie zbadali samą blachę, która zapieczętowała wejście. Badanie wykazało, że została przyspawaną do skały za pomocą profesjonalnej spawarki.
Co więcej, sposób spawania wskazywał, że zostało to zrobione od środka, ale żaden sprzęt nie został znaleziony wewnątrz kopalni. Żadnej spawarki, żadnego generatora, nawet zwykłego młotka. Nic. To było niemożliwe. Ktoś wszedł do kopalni, przyspawał jedyne wyjście od środka, a potem po prostu zniknął, nie zostawiając żadnych narzędzi. Brak śladów walki teraz wydawał się jeszcze bardziej złowrogi. Gdyby zostali zaatakowani, zareagowaliby. Ale jeśli wpadli i złamali nogi, byli całkowicie bezbronni. Każdy, kto by ich znalazł w tym stanie, mógł zrobić z nimi wszystko. I ktoś to zrobił. Ktoś ich znalazł rannych i bezbronnych i zamiast pomóc, ta osoba postanowiła pogrzebać ich żywcem. On lub oni przeciągnęli blachę do bocznego wyjścia, przyspawali ją, skazując Sarę i Andrzeja na powolną śmierć w całkowitej ciemności z głodu i pragnienia. Ta myśl była tak potworna, że trudno było w nią uwierzyć. To nie było tylko zaniedbanie czy wypadek. To było zimne i okrutne morderstwo, które trwało dni. Policja zdała sobie sprawę, że nie szukają jakiegokolwiek przypadkowego przestępcy. Szukają kogoś, kto dobrze znał okolice. Kogoś, kto wiedział o istnieniu tej kopalni, wiedział o pionowym zjeździe i bocznym wyjściu. Może sam zastawił pułapkę na powierzchni, w którą wpadli i wiedział, jak zatrzeć swoje ślady i wyjść niezauważony. Być może przez jakąś inną wąską szczelinę lub szyb wentylacyjny znany tylko jemu. Sprawa przeszła z kategorii spraw zimnych do śledztwa o najwyższym priorytecie. Teraz policja miała cel – znaleźć potwora, który zamienił starą kopalnię w grobowiec dla dwojga niewinnych ludzi. I ten potwór wciąż był tam gdzieś na wolności. Policja pracowała nad sprawą przez 2 lata. Lista podejrzanych była bardzo krótka. Kto mógł tak dobrze znać tę kopalnię? Kto mógł mieć sprzęt spawalniczy i umiejętności, żeby go używać w tak odległym miejscu? Śledczy zaczęli robić to, co powinni byli zrobić w 2010 roku. Zaczęli przeszukiwać wszystkie zapisy własności i dzierżawy tych opuszczonych ziem. Większość kopalń nie należy do nikogo, ale niektóre działki, w tym ta, gdzie zginęli Sara i Andrzej, były w długoterminowej dzierżawie u osoby prywatnej.
Był to mężczyzna po 60, który mieszkał sam na małym gospodarstwie kilkadziesiąt kilometrów dalej. Dzierżawił ziemię od wielu lat, oficjalnie do badań geologicznych, chociaż tak naprawdę nie prowadził tam żadnej rzeczywistej działalności. Sąsiedzi opisywali go jako aspołecznego i skrytego, który nie lubił, gdy ktoś pojawiał się na jego posesji. Wielokrotnie kłócił się z turystami czy myśliwymi, którzy przypadkowo zabłądzili na jego ziemię. Dla policji był to pierwszy prawdziwy trop, jaki mieli przez cały ten czas. Uzyskali nakaz przeszukania jego domu i posesji. Sam mężczyzna, właściciel dzierżawionej posesji, przyjął policję bez zaskoczenia, ale z źle skrywaną wrogością. Zaprzeczał wszystkiemu, mówiąc, że nic nie wie o zaginionych turystach i nie był w okolicy tej kopalni od wielu lat. Ale podczas przeszukiwania jego warsztatu śledczy znaleźli coś, co go uciszyło. Wiszący na gwoździu między stosem starych narzędzi był pęk kluczy. To były klucze do starych zamków w bramach, które blokowały niektóre wejścia do kopalń. A w szufladzie biurka, pod stosem starych rachunków, leżała zżółkła kartka papieru zwinięta w rulon. To nie była tylko mapa okolicy, to był szczegółowy diagram wewnętrznych przejść kilku kopalń, w tym tej. Diagram oznaczał nie tylko główne wejście i pionowy szyb, ale także kilka wąskich tuneli wentylacyjnych, o których nawet nadzór kopalniany nie wiedział. Jeden z tych tuneli prowadził na powierzchnię prawie kilometr od głównego wejścia. To była odpowiedź na pytanie, jak morderca mógł zniknąć po zapieczętowaniu wyjścia od środka. Miał swoje własne tajne wyjście. Gdy pokazano mu ten diagram, mężczyzna zrozumiał, że zaprzeczanie jest bezużyteczne i przemówił. Ale to nie był żal. Opowiedział swoją wersję wydarzeń sucho i bez emocji. Tego dnia patrolował swój teren i usłyszał krzyki. Poszedł za dźwiękiem i znalazł dwie osoby w kopalni. Wpadły do starego szybu, który kiedyś przykrył zgniłymi deskami, żeby trzymać z daleka zwierzęta. Zobaczył, że byli żywi, ale ranni, byli na jego ziemi, obcy, intrusi. W jego pokręconym umyśle nie byli ofiarami, ale problemem. Nie rozmawiał z nimi, po prostu cicho odszedł. Wrócił do swojego gospodarstwa, wziął spawarkę i generator, załadował wszystko do swojego pick-upa i pojechał do bocznego wejścia kopalni. Nie uważał, że ich zabija. W jego logice po prostu chronił swoją własność. Przyspawał wyjście, żeby obcy nie wspinali się już tam, gdzie nie powinni. Przyznał, że zablokował wejście, ale do końca zaprzeczał morderstwu, upierając się, że to oni byli winni, bo wtargnęli na jego posesję.
Po prostu zamknął drzwi za intruzi. Fakt, że dwoje rannych ludzi umierało w ciemności i agonii za tymi drzwiami, nie wydawał się go niepokoić. Proces nie był długi. Było więcej niż wystarczająco dowodów. Prokuratorzy nie wnieśli bezpośredniego oskarżenia o umyślne morderstwo. Trudno było udowodnić, że chciał, żeby umarli. Oficjalna wersja, jak stwierdzono w wyroku, była następująca. Umyślne porzucenie w niebezpieczeństwie skutkujące śmiercią dwóch osób. Za znalezienie Sary i Andrzeja rannych i zamiast im pomóc, skazanie ich na bolesną śmierć przez zapieczętowanie w kamiennym worze, otrzymał 18 lat więzienia. Zagadka, która dręczyła wszystkich przez prawie 10 lat, została rozwiązana. Za tym strasznym i niewytłumaczalnym zaginięciem nie stały ani mistyczne siły pustyni, ani seryjni mordercy z filmów. Była tylko jedna osoba. Osoba, której paranoidalna nienawiść do obcych okazała się silniejsza niż zwykłe ludzkie współczucie. Historia Sary i Andrzeja nie skończyła się w dniu, gdy zaginęli, ani nawet w dniu, gdy znaleziono ich ciała. Skończyła się w momencie, gdy sprawiedliwość wskazała osobę, która pozwoliła im umrzeć w zimnej ciemności opuszczonej kopalni.